W pierwszym kroku zapiszmy wszystkie potrzebne informacje, które pozwolą nam stworzyć wielomian w od x. Otóż wiemy, że ten wielomian ma być stopnia piątego, co w skrócie zapiszemy w ten sposób. Stopień wielomianu w od x to się równa pięć. Taki wielomian ma mieć tylko trzy wyrazy różne od zera. Trzy wyrazy. I ponadto dla x równego minus jeden wielomian przyjmie wartość równą sześć, co zapiszemy w skrócie w od minus jeden to się równa sześć. Skoro stopień wielomianu jest równy pięć, to maksymalną potęgę, jaką możemy zastosować przy zmiennej x, to jest właśnie liczba pięć. Natomiast przed tą zmienną możemy ustawić dowolną liczbę, jaka przyjdzie nam do głowy. Dowolna liczba rzeczywista. Niech to będzie na przykład liczba dwa. W ten sposób otrzymujemy jeden z wyrazów wielomianu, dwa x do potęgi piątej. Kolejny wyraz, niech to będzie na przykład trzy x, a trzeci wyraz oznaczymy w ten sposób, jak wyraz wolny, a zero. Ten wyraz wyznaczymy w oparciu o ten warunek. To może najpierw zapiszmy wielomian. Wielomian w od x to się równa dwa x do potęgi piątej plus trzy x plus a zero, które musimy wyznaczyć. I teraz, korzystając z tego warunku, otrzymalibyśmy następujące równanie. Zobaczcie, w miejsce literki x, zmiennej x, mamy wstawić liczbę minus jeden, zgodnie z tym, co zapisaliśmy tutaj. No więc tworzymy równanie dwa razy minus jeden do potęgi piątej plus trzy razy minus jeden plus a zero to się równa i wartość wielomianu dla minus jedynki jest równa sześć. A więc tutaj wpisujemy sześć. Policzmy lewą stronę i uporządkujmy ją. dwa razy minus jeden do potęgi piątej to jest minus dwa. trzy razy minus jeden to minus trzy. Plus a zero to się równa sześć. Po lewej stronie równania otrzymujemy minus dwa minus trzy to jest minus pięć plus a zero to się równa sześć. Na prawą stronę tego równania przenosimy minus pięć, więc po lewej stronie otrzymujemy a zero, a po prawej stronie mamy sześć plus pięć to jest jedenaście. I w ten sposób wyznaczyliśmy przykład naszego wielomianu. Przepiszmy go jeszcze raz.
Wielomian w od x ma postać dwa x do potęgi piątej plus trzy x plus jedenaście. I teraz uważajcie, jeśli zastosowaliście w swoim wielomianie inne wyrazy niż te, które tutaj zapisałem, na pewno w waszym wielomianie będzie występowało x do potęgi piątej, ale jeśli macie inny współczynnik stojący przy x do potęgi piątej, jeśli też nie macie takiego wyrazu, tylko na przykład zapisaliście sobie minus pierwiastek z dwóch x do kwadratu, to wtedy zauważcie, że wyraz wolny wyjdzie Wam zupełnie inny niż u mnie. Więc tak naprawdę każdy z Was, w zależności od tego, jakie wymyśli sobie tutaj te dwa pierwsze wyrazy, otrzyma inny wyraz wolny, a co za tym idzie, inną postać wielomianu.